No, trenerze, kolejny mecz, kolejna porażka. Czy, czy, czy trener ma jakiś sposób, żeby, żeby wreszcie zespół zaczął wygrywać? No bo brakuje wam szczęścia, no i przede wszystkim popełniacie wiele, wiele własnych błędów, które od razu przeciwnicy wykorzystują na gole. Dzisiaj był tego przykład.
No na pewno tak. Na odprawie żeśmy uczulali zawodników, że powinni być w tych miejscach, z których padły bramki. No niestety nie byli, a w szczególności pierwsze dwie. Pierwsza i druga bramka, ewidentne błędy indywidualne zawodników. No niestety, no, jeżeli nie wypełniamy założeń tych, którzy sobie założyli przed meczem na odprawie, no i tak później są tego takie efekty.
Kontuzja Tomasza Dzwonka, w bramce pojawił się Łukasz Blot. Czy to był ten moment, w którym ta wasza gra, że tak powiem, naprawdę się załamała w dzisiejszym meczu?
No ja myślę, że tak. Na pewno drużyna się czuje pewniej, jeżeli Tomek broni, a wszedł Blot i no, miał taką nieszczęśliwą interwencję, gdzie padła bramka. Później następna, no wiadomo, że to podłamuje drużynę i nie czuje się na pewno pewnie. Także to zdecydowana, to zdecydowało to na pewno w jakiejś części o naszej porażce.
Panie trenerze, czy powrót kontuzjowanych zawodników wpłynie na polepszenie gry całego zespołu?
Jeżeli chodzi o kontuzjowanych zawodników, no mamy tu na myśli Łukasza Zachariasza czy, czy Dołęgę.
Jarka Dołęgę. No.
No, jeżeli chodzi o Zachariasza, trzeba poczekać, bo to jest za wcześnie, o, to jest chłopak po ciężkiej operacji. No serce chce, no ale niestety to jeszcze trzeba troszeczkę czasu, żeby doszedł. No ja myślę, że Dołęga szybciej dojdzie, chociaż też miał dość bolesną kontuzję, bo strzaskany y, kość ogonową, no jest to bolesne. No ale miejmy nadzieję, że będzie sprawny w niedzielę.
No i trenerze, jak wygląda sytuacja w szatni? No bo porażka za porażką, no, no na pewno to chłopaków jakoś tak nie mobilizuje, nie pociesza.
Bardziej, że jedną bramkę przegrywamy.
Nie wiem, nie jest, nie jest tak w szatni nerwowo, nie wiem, nie są chłopcy sami źli na siebie, że po prostu no nie wychodzi im tak, jakby chcieli.
No na pewno atmosfera nie jest najlepsza, bo przegrywamy mecze. No. Próbujemy wyciągać wnioski, zawodnicy sami też wyciągają wnioski, no ale no niestety, no to jest sport i ktoś popełni tych błędów więcej i przegrywa mecz. No. Cóż więcej mogę powiedzieć?
A czy trenerowi nie wydaje się też, że w niektórych momentach zawodnikom po prostu brakuje sił, bo, bo no w drugiej tercji już niektórzy, nie chcę tutaj mówić nazwiskami, no ale oddychali rękawami. Czy tutaj ten okres przygotowawczy gdzieś tam coś zostało pominięte?
No niestety myśmy, myśmy przez od tego momentu, gdzie przejęliśmy drużynę, troszeczkę żeśmy Cięższe treningi zrobili, na pewno to myśmy byli <clears throat> przygotowani na to, że przyjdzie taki czas, że to zmęczenie będzie musiało wychodzić. No niestety wyszło dzisiaj. W poprzednich meczach wyglądaliśmy dobrze, przegrywaliśmy je, ale wyglądali, wyglądaliśmy dobrze. Dzisiaj nie było tragicznie, no ale to no było widać, że tą, tą cięższą pracę na treningach, którą wykonujemy.
Trenerze, a co z Wachowskim i Barklikiem?
To proszę się zapytać Polskiego Związku Hokeja na Lodzie, dlaczego ich nie zatwierdza.